Witam Państwa, dzień dobry. Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Dzisiaj y, powiem Państwu na temat... Miałem wizję jakiś niedaw- niedawno na temat, iż kraje y, takie jak Niemcy, Francja łamią embargo nałożone na Rosję i to łamią w sposób karygodny i, i bezczelny. Chodzi o to, że sprzedają im podzespoły, komponenty do rakiet, które są używane, uwaga, do mordowania ludzi na Ukrainie. I zanim to powiem, zachęcam też wszystkich do obejrzenia moich wcześniejszych filmów. Na przykład poszukiwanie osób zaginionych, że trafiam i to mówią dwie osoby, nie jedna, a dwie osoby w restauracji, w K F C. Obejrzyj sobie te filmy. Yy, nakręciłem też chwilkę temu wywiad z panią, która zdaje relację na temat, iż uzdrawiałem i uzdrawiam jej córkę z y, padaczki. Pa- miała kilka tych, kilkanaście ataków padaczki dziennie, nawet i dziesięć, piętnaście. Y, to się jej po, po kilku dniach y, od momentu uzdrawiania zaczęło zmniejszać i ma raz na tydzień padaczkę. I jest film o tym i ta pani, jest nagranie, puszczę, zachęcam, jeśli Ciebie nie interesuje, to nie oglądasz oczywiście. Dzisiejszy film jest o tym, iż podejrzewam, nie mam na to żadnych dowodów. Film jest y, oczywiście na temat y, łamania zasad y, solidarności tej Unii Europejskiej, ponieważ politycy, szczególnie Morawiecki, umówił się z nimi i, i, i jest coś takiego, żeby pomóc, wspomóc Ukrainę, bo następni będziemy my i Niemcy. Ruscy chcą, ogra-, ograbiają państwa i napadają i kradną zasoby naturalne danych państw. Bo nic innego nie potrafią. To jest po prostu bandycki kraj, o tym już wszyscy wiemy, mord-, kraj morderców i, i moja wizja w ogóle dotycząca Rosji jest taka, że Rosja zniknie z mapy. W ogóle on, to o, oni już nie istnieją generalnie. No, no to na razie w przyszłości oczywiście, na dzisiaj oni fizycznie jeszcze są, ale to kwestia czasu, aż to w ogóle upadnie. Tak samo jak upadnie chrześcijaństwo, zniknie z powierzchni ziemi i wszyscy będą się z tego śmiać, że w ogóle i wstydzić w ogóle, że byli chrześcijanami. To też jest kwestia czasu. Dzisiaj rozmawiamy na temat, iż Olaf Scholz, Macron, Przyklepują, wbrew temu, co mówią, są, mają, yy, sprzedają broń i podzespoły do rakiet ultrasonicznych, yy, tych szybkobieżnych, tych, tych takich yy, nie do złapania, nie do zestrzelenia, aczkolwiek można je zestrzelić. Po to Amerykanie zrobili systemy wczesnego ostrzegania w Radzikowie, aby wszystko zawczasu widzieć i wiedzieć, że rakiety atakują Europę i Amerykę. Francuzi i Niemcy sprzedają podzespoły, które trafiają pociągami przez Chiny do Rosji. I żeby było, albo nawet i Turcję. Żeby było jeszcze ciekawiej, systemy te są opłacane przez banki chińskie, banki tureckie. Ja to, ja to sobie cały czas diagnozuję. Rosyjskie firmy mają założone konta bankowe w Chinach, w Turcji. Pieniądze trafiają do banków tureckich, tam gdzie są płacone po prostu za ropę, za gaz. No i przelewane na konta firm y, francuskich, firm niemieckich, firm holenderskich, hiszpańskich. Wszyscy w tym biorą udział. Jest nowoczesna technologia sprzedawana. Robią podzespoły optoelektroniczne, optosatelitarno-elektroniczne, yy, które yy, biorą udział w rakietach tych ultrasonicznych, tych bardzo szybkich. Kindżał tak zwanych. Jeśli ja czegoś nie mówię, nie oznacza, że ja tego nie wiem. Ja wiem naprawdę bardzo dużo, ale byśmy sobie kręcili film sto godzin, a nie piętnaście minut, tak mi, mi zależy, żeby ten, ten film był krótki, po prostu taki treściwy i takie najbardziej istotniejsze informacje dostajecie. Więcej informacji wam nie jest potrzebne. Bo już to, co miałem powiedzieć najistotniejszego, to powiedziałem. Ja to tylko jeszcze raz powtórzę. Pieniądze Roscy przekazują bankom chińskim, nawet zakładają chińskie firmy, gdzie właścicielami tych firm chińskich są kacapy, Rosjanie. I y, firmy chińskie płacą, banki, przez banki chińskie, banki tureckie płacą Francuzom, Niemcom za podzespoły. Można tak robić? Uważa, że nie można? A przypomnę wam, że ja jako jedyny jasnowidz przepowiedziałem morderstwo, zamach, of-, oficjalnie jeszcze zwany katastrofą smoleńską, gdzie dzisiaj wszyscy mówią, że wszyscy już wiedzą, że to był zamach. Już oficjalnie się o tym mówi dzisiaj, no bo zobaczyli, co się dzieje, co Putin potrafi. Putin chciał się zemścić za Gruzję. Zamordował Kaczyńskiego i dziewięćdziesiąt tam sześć czy dziewięćdziesiąt osiem osób.
Bo mieli pecha. Przypadkowo Donald Tusk samolotem nie poleciał. A tak zupełny przypadek. Z, zupełny przypadek. Zupełny. Prawda? Yy, a, a dlaczego go tam nie było? I teraz, yy, i teraz po dwunastu latach, gdzie ja dwanaście lat temu mówiłem, że to był zamach i złożyłem zawiadomienie do prokuratury o zamachu. Jako jedyny jasnowidz. A dzisiaj jak to widzicie? A, tak to widzicie. No właśnie. I wracam teraz do, do mojego tematu. Niemcy, Francuzi, Hiszpanie kom, kom, projektują podzespoły różnego rodzaju elektroniczne, zespolone, które są używane do rakiet międzykontynentalnych, do rakiet y, typu kindżał, y, tych bardzo szybkich, które, są, które teraz bombardują Ukrainę. Im się te rakiety skończyły, bo mieli tych rakiet sto, pięćdziesiąt, czterdzieści yy, i potrzebują dalej. I teraz, żeby to zmontować, potrzebują elektroniki z Francji i Niemiec. Francuzi im to pomagają, sprzedają im to, obchodząc w ogóle granicę polsko-białoruską, czy tak właśnie, polsko-białoruską, poprzez Turcję, poprzez Chiny. Samolotami mogą to robić, mogą to robić pociągami, a handlują przez firmy, przez banki chińskie i tureckie. Zwrócę Wam też albo przypomnę uwagę, że kilka lat temu, chyba cztery lata temu czy trzy lata temu, ja też o tym mówiłem w moich filmach, że wywiad rosyjski wysadził hurtownię z y, sprzętem wojskowym w Czechach. Zrobiło to dwóch dyplomatów z Rosji, którzy zostali namierzeni w Wielkiej Brytanii. Yy, Rosja, yy, Rosja takie rzeczy potrafi robić, yy, są bardzo bezczelni i robią, wykorzystują każdą lukę, jaką tylko jaka jest tylko możliwa. Niemcy są przekupieni przez wywiad rosyjski z pieniędzy z gazu i z ropy. Po prostu Niemcy w rząd Olafa Scholza, czy jak on się tam zwał, te, ten niemiecki z partii, oczywiście on był z, z socjalistycznej partii, to jest komuch tak naprawdę. <clears throat> Olaf Scholz jest komuchem. Niemiecki parlament, Bundestag, nie potępił zbrodni na Ukrainie, na Ukraińcach. Zbrodni rosyjskich na Ukraińcach Bundestag niemiecki nie potępił. Dlaczego? Bo boją się, bo robią interesy, są przekup, po pierwsze są przekupieni, po drugie robią z nimi cały czas interesy i walą, walą wszystkich w rurę.
Bezczelnie łamią wszystkie zasady. Dodam jeszcze, uwaga, zastanawiam się, czy zrobić osobny film i chyba zrobię osobny film, iż w biurze pana Żaryna, jest taki Żaryn od wywiadu, koordynator służb specjalnych, mają, yy, jego służby są spenetrowane przez wywiad rosyjski. Mówił jasnowidz Oskar, do zobaczenia, dziękuję bardzo, do usłyszenia, zachęcam do subskrypcji.